Ogród społeczny. Cudownie jest współpracować z ludźmi, rzucać pomysły, uzupełniać się, patrzeć na ogród z innego punktu widzenia. I fajnie jest to później obserwować, jak to się rozwija. Fajnie móc z tego korzystać w przyszłości. Chyba to.
To takie miejsce, w którym ludzie mogą się spotkać w ciszy, w spokoju, w kontakcie z naturą. To miejsce, w którym można poszukiwać na pewno szczęścia i także nie tylko takiego rozumianego, powiedziałabym abstrakcyjnie, ale takiego szczęścia, czyli hormonów szczęścia, które możemy sobie wyprodukować w swoim ciele, pracując z Matką Ziemią, pracując w ogrodzie, pracując w kolektywie. Czyli mamy tam wszystko, mamy oksytocyny, mamy endorfiny, mamy dopaminę, jak będzie wykonany projekt, także myślę, że jest to wspaniałe pole do tego, żeby poszukiwać wspólnie tego kolektywnego szczęścia.
Gdzieś początkowo no, wyjść z założenia, że nasz materiał konstrukcyjny będzie miał 3 metry, no to 80 cm, czy tam no 60 powiedzmy idzie pod ziemię, już nam się skraca, a w momencie, kiedy on będzie pochylony, no to jeszcze się to robi niższe. Więc to...
Czyli nie będzie od razu spektakularnie.
No taki dwumetrowy możemy osiągnąć, co nie? Około wysokości, ale to też zależy od tego kąta.
Ogród i biblioteka to są dwa elementy równoważne w moim życiu. Natura i kultura. Jeżeli one są dla mnie w równowadze, to jest mi dobrze. Dobrze mi się żyje.